Sportowcom z regionu kibicuje sponsor programu M P W I K w Lubinie. Na sport zaprasza Hyundai, oficjalny sponsor FIFA World Cup Brazylia dwa tysiące czternaście. Salon w Lubinie, ulica Granitowa jeden.
Gwardia Opole będzie przeciwnikiem piłkarzy ręcznych Zagłębia Lubin na inaugurację sezonu dwa tysiące trzynaście dwa tysiące czternaście. W zespole Beniaminka wystąpi kilku piłkarzy, którzy jeszcze niedawno reprezentowali barwy miedziowych.
Nie tylko Adam Malcher, jest więcej kolegów, z którymi trenowali i grali. Mam na myśli jeszcze Marcela, Marcela Migałę, Marcela Migałę i oczywiście braci Adamczaków. No i oczywiście Adam Malcher.
W barwach Zagłębia na parkiecie najprawdopodobniej zobaczymy Bartosza Dudka. Nowy golkiper miedziowych w ubiegłym sezonie reprezentował barwy legnickiej Miedzi.
Pierwsze Gwardia Opole, potem bodajże Zabrze na wyjeździe i Piotrków u siebie. No te dwa mecze i z Gwardią, i z Piotrkowem będą może nie decydujące, ale bardzo ważne. Musimy zobaczyć, na co tak naprawdę nas stać, bo sami nie wiemy. No ale dobrze by było, tak jak mówisz, no, żebyśmy w każdym meczu udowadniali, że jest nas stać na coś więcej niż tylko utrzymanie.
Mecz pierwszej kolejki pomiędzy Zagłębiem a Gwardią odbędzie się w sobotę o godzinie osiemnastej w hali S P czternaście w Lubinie. Wyjazdowe spotkanie czeka piłkarki ręczne K G H M Metraco Zagłębia Lubin. Podopieczne Bożeny Karkut w pierwszej kolejce zmierzą się z Olimpem Beskid Nowy Sącz.
Przeżyliśmy wszystkie scenariusze, więc jeżeli chce się walczyć o najwyższe cele, to nie ma co kalkulować. No z każdym trzeba wygrać, a czy to jest na początku, czy później, to trudno powiedzieć. Patrząc na ten układ, który nam się szykuje, że w momencie, kiedy będziemy grali mecz wyjazdowy z Lublinem i mecz wyjazdowy w Gdyni, w międzyczasie mamy mieć mecz wyjazdowy Puchar Europy, więc znowu y, może tak być, że w ciągu y, dwóch tygodni zagramy pięć spotkań, trzy wyjazdowe, no to, no to może wolałabym teraz z tymi przeciwnikami zagrać, żeby potem tyle nie podróżować, ale nie ma co narzekać. Chcemy grać o najwyższe cele, chcemy zwyciężać i nie będziemy patrzeć na kalendarz. Ważne, żeby wszyscy byli zdrowi, zespół jest dobrze przygotowany.
Pierwszy mecz na własnym parkiecie w nowym sezonie Miedziowe rozegrają w piątek. Przeciwnikiem Zagłębia będzie S P R Olkusz. W siódmej kolejce pierwszej ligi Miedź Legnica podejmować będzie zespół Górnika Łęczna. Podopieczni Rafała Ulatowskiego będą mieli szansę na odniesienie pierwszego zwycięstwa w obecnym sezonie.
Sportowcom z regionu kibicuje sponsor programu M P W I K w Lubinie. Na sport zaprasza Hyundai, oficjalny sponsor FIFA World Cup Brazylia dwa tysiące czternaście. Salon w Lubinie, ulica Granitowa jeden.